Aldona Latosik. Kiedy deszczyk mocno pada, zabezpieczyć się wypada. Czy deszcz pada, czy nie pada, na zakupy pójść wypada. Parasolką chronią piórka, pierze nie schnie, tak jak skórka. Kupić trzeba nam gumiaczki, nie człapiemy krokiem kaczki. W deszczu można chrypkę dostać, a tu w chórze trzeba sprostać. Ziaren kupiły po trosze. W łapki zimno, więc bambosze włożą na pazurki małe, żeby trochę się rozgrzały. Wiatr parasol mokry miota, piórka brudne są od błota. Kąpiel wezmą tuż przed spaniem, nektar z kwiatków na rozgrzanie. Jutro deszcz padać przestanie. Zjedzą ziarnka na śniadanie, głosy wystroją na dźwięczne, by w pogodę śpiewać pięknie. Rozweselić trzeba lato, słońce daje barwy kwiatom. My, chórzyści ciepłej pory, śpiewać chcemy do oporu.